Wiesz, poszłam tam i tak dalej. O, dzwonek, chodź, idziemy na matmę.
Matma jest teraz?
No, matma, spóźnimy się zaraz. No już, zwariowałaś? Gdzie ty idziesz? Zapomniałaś czegoś? Dziwne.
I godzinka wolnego. Po co komu w życiu matma? To do niczego nie jest potrzebne. Co ja będę sobie liczyć? Całki? Ułamki? Po co mi to wszystko? Mam kalkulator w telefonie. Jak to Julka jest nieobecna? Toż kolejny raz, kiedy ona jest nieobecna, ja dzwonię do mamy.
Matko, a co ten kwiat taki zakurzony, no?
Ja już zaraz tutaj porozmawiam. O proszę, Grażyna. Tak, pani Grażyna.
Boże, no w tym pokoju Julci to jest ciągle bałagan. O, telefon mi dzwoni. Któż to do mnie dzwoni? Halo?
Dzień dobry, pani Grażynko, witam serdecznie. Z tej strony Beata Koziłkowska,
No, dzień dobry, dzień dobry.
nauczycielka matematyki Julki.
Coś nie tak?
Mhm, dokładnie tak.
Boże mój drogi.
Pani Grażynko, no, pani córka nie przyszła dzisiaj, po raz kolejny zresztą. Po raz kolejny nie pojawiła się na moich lekcjach matematyki.
Boże mój drogi, no jak to Julcia się zerwała, Boże.
A dzisiaj mamy bardzo ważne procenty, które omawiamy. Ona przecież nie zda.
Jak to się zerwała, Boże, to dziecko to mnie do grobu wpędzi, no.
Pani Grażyno, to jest niepoważne.
Boże, słabo mi się...
Coś się z pani córką dzieje niepokojącego i ja mnie to naprawdę bardzo martwi.
Przepraszam, słabo mi się zrobiło.
No to niech pani się tak nie denerwuje, tylko niech pani weźmie za habety dziecko i niech coś poczyni.
Ja bardzo przepraszam w imieniu mojej córki. Ja już do niej dzwonię i już tutaj wszystko stawiam na nogi równe.
Dobrze, pani Grażynko, dobrze, kochaniutka moja. No proszę się nie denerwować, może umówimy się na spotkanie, wszystko sobie wytłumaczymy, wyjaśnimy, dobrze?
Dobrze, bardzo przepraszam. Tak, spotkam się z panią, no jak najbardziej, no zagrożenie, no to przecież to jest bardzo poważna sprawa.
Tam proszę Julce powiedzieć, żeby po prostu się naprawdę, naprawdę tutaj wzięła w garść. Ja wiem, że Kasia ma dobre oceny, one się przyjaźnią, może Kasia jej pomoże.
Bardzo dziękuję za informację, dziękuję. Do widzenia pani.
No pozdrawiam, no, do widzenia.
Dziękuję, do widzenia, dziękuję. Boże Najświętszy. Dzwonię do Julki. Boże, gdzie ta Julka?
Siemka, wróciłam.
A co ty... Ale dlaczego ciebie nie było na matmie? Gdzie ty byłaś?
No zerwałam się, bo ja mam zagrożenie z matmy.
Zagrożenie?
Ta baba się na mnie uwzięła i ja się boję tego, co moja mama powie, jak to zobaczy.
O Jezus, ale jeżeli nie idziesz na zagrożony przedmiot na lekcję, to jeszcze gorzej robisz.
To jest masakra.
A poza tym ja umiem te tematy, więc spokojnie mogę ci nauczyć. Możemy się dzisiaj umówić po szkole. To ci wytłumaczę, to jest bardzo proste.
No dobra.
No, ale nie zrywaj się, bo to jest bez sensu. W ogóle pani od matmy się pytała, dlaczego ciebie nie ma. Ja nie wiem, czy ona przypadkiem nie zadzwoniła do twojej mamy.
No. O Jezu.
No, fatalnie, powiem ci, że fatalnie. Narobiłaś sobie kłopotów, bo nawet nie wiem, czy przypadkiem pani od matmy nie zadzwoniła do twojej mamy.
Co?
No, w sprawie tego, że się zerwałaś.
Nie, no będę miała szlaban!
No jesteś zagrożona.
Znowu będę miała szlaban, przecież matka mnie zabije.
No jak zwykle. Narobiłaś sobie problemów.
Miesiąc znowu bez wyjścia z domu, bez komputera.
A niedługo wakacje.
Pomożesz mi z tą matmą?
No pewnie, że ci pomogę. To jest bardzo proste. Ja ci to wszystko wytłumaczę. Naprawdę te tematy są mega proste, dostaniesz piątkę.
To nie jest proste, nienawidzę matmy.
Tylko chodź ze mną po lekcjach do mnie do domu i wtedy cię pouczę.
Nie ma to jak po lekcjach się uczyć matmy.
No jesteś zagrożona. Możesz nie zdać.
No dobra, dzięki.
No, to jesteśmy umówione. Boże ty mój, no dzwonię do Julki, no zwariuję, żeby to nauczycielka dzwoniła do matki, że dziecko się zerwało, no przecież to jest skandal, no. Jeszcze nie odbierze pewnie.
O, czekaj, ktoś do mnie dzwoni. O nie, mama dzwoni.
No odbierz.
O nie. Cześć, mamo.
Julcia, wracaj natychmiast do domu.
No.
Wiesz co ja się dowiedziałam, że ty nie byłaś na lekcji. A kto dzwonił? Nauczycielka twa dzwoniła.
No tak, no bo...
Że się urwałaś i zagrożenie masz. Dziecko, tak to nie będzie. Wracasz natychmiast do domu.
No przepraszam.
Szlaban, dostajesz szlaban, koniec, będzie pranie, prasowanie i dnia nie ujrzysz. Nie ujrzysz dnia.
No nie, nie dawaj mi szlabanu, proszę, tylko nie
Będziesz tylko siedzieć, sprzątać, prasować i w ogóle wszystko, bo
szlaban, wszystko zrobię, pozmywam, posprzątam.
naprawdę ma cierpliwość się skończyła.
Nie wrócę teraz, bo z Kaśką się umówiłam, będzie mnie uczyć właśnie matmy.
No dobrze, no jak Kasia cię pouczy, ale wiesz co, Julcia, ja to ci, tobie to nie wiara, daj mi Kasię do telefonu.
I Kaśka, ona ci potwierdzi.
Dzień dobry. Kasiu, no dzień dobry, dzień dobry, tu mama Juleczki, no. Słyszałam, że Julka chce się pouczyć z tobą. Powiedz mi, czy to prawda?
Tak, potwierdzam, tak, pouczę ją dzisiaj.
No dobrze, dobrze, a jeszcze jakbyś mi mogła powiedzieć, czy wy coś zjecie tam?
Dobrze, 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 dziękuję, pozdrawiam, zjemy, zjemy.
No bo ja nie wiem, czy Elżbieta coś przygotowała, czy nie, bo ostatnio to z Elżbietą to nie mam kontaktu.
Zjemy, mama coś przygotuje pewnie.
No dobrze, dobrze. No dobrze, to jak zjecie, to prawidłowo. No, żebyście głodne nie były, bo od razu mózgi inaczej pracują.
No, do widzenia.
No, to pa, pa, pozdrawiam, pozdrawiam.
O Jezu, no dobra, no to 10%.
No to jest 10% i to jest x. I teraz musisz policzyć wartość w tym zadaniu. Tutaj masz wzór i robisz dokładnie to samo, co ci tłumaczyła w poprzednim.
No.
To jest analogicznie, to jest dosłownie to samo, więc próbuj, a ja jeszcze tutaj zerknę, co będziesz miała na pewno na sprawdzianie i co musisz wiedzieć.
Nie wiem, dla mnie to jest trudne.
Popróbuj. Pouczymy się jeszcze chwilę i zobaczymy, co z tego wyjdzie.
No dobra, chyba tak powinno to wyglądać.
No.
O, co tam dziewczynki, widzę, uczycie się? O, dzień dobry.
Mamo, uczymy się. No to jest ważne, żeby Julka to zrozumiała. Nie przeszkadzaj.
Kochane, co tam nauka? Ja was podwójnego kozłowania nauczę, bo dzisiaj dzieciaki moje na WF-ie miały szkolenie. Co prawda piłkę tam żem zostawiła, ale mam inną piłkę zastępczą. Chodźcie, trochę pokozłujemy, lekcję zrobię wam. W sumie taka lekcja to by mi się przydała. A jak pani tą ręką? Tak, to tak szybko trzeba podwójnie kozłować, prawda?
Ale Julka!
Jak to się robi? Ja się chętnie nauczę.
Co tam czas?
Czas na naukę będziecie marnowały. Chodź, chodź Julka, Kaśko!
Matma jest ważniejsza, Julka, wracaj!
Oj dobra, chodź, pogramy chwilę, pokozłujemy, a potem wrócimy do matmy. Trzeba sobie zrobić przerwę.
Kaśko, no chodź! Ona się nic nie nauczy. A jak to jest z tym podwójnym kozłowaniem?
No musisz szybko ręką. I szybko ręką. Ja wiem, że to nie jest piłka do kosza. Ja wiem, bo ja żem w pracy do kosza tę piłkę zostawiła, więc dzisiaj gramy tą zastępczą.
No.
Ale łapiesz, odbijasz, łapiesz, odbijasz, hop, skaczesz, rzucasz. To proste jest. Hej mama, jestem.
Dzień dobry, Juleczko. Pouczyłaś się z Kasią?
Hej, jest coś do jedzenia?
Ty się o jedzenie teraz nie martw. Ja ci oczywiście dam jedzenie, przygotuję wszystko tak, jak należy, ale najważniejsze to właśnie nauka.
Uczyłam się. Uczyłam się, z Kasia mnie uczyła, procentów mnie uczyła.
Dobrze, dobrze, Julka, ale...
I trochę byłyśmy też z panią Elżbietką na grze w kosza, więc też trochę popikałyśmy sobie.
Julka, ja ci tylko chcę jedno powiedzieć. Julcia, ja ci powiem tylko jedno. Tylko jedno ci powiem. Jak ty dziecko nie zdasz, to ty nigdzie nie jedziesz na kolonię w wakacje.
No zdam. Na mój obóz sportowy nie pojadę?
No nie, nie pojedziesz, Julka.
Mamo, to jest nie fair, to jest stawianie ultimatum, tak się nie robi w życiu ludziom.
Ale to dziecko, no takie są skutki przyczynowo-skutkowe, no.
Mamo!
Takie są konsekwencje twych wyborów. Kara, kara musi być. Julka, ja ci tylko chcę jedno powiedzieć. Jak ty nie zdasz dziecko?
Może poczułam się naprawdę, jakbym rozmawiała ze swoją mamą.
Udało się! Boże!
Dzień dobry, Julko.
Wróciłam.
Dzień dobry, Julko.
Dzień dobry.
Pouczyłaś się?
No trochę się uczyłyśmy, trochę też sobie pobiegałyśmy.
Pobiegałyście?
No fit mama. <laughs>
No fit mama.